Szczęść Boże, witajcie w ten sobotni poranek. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy. Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. Jeszcze inni mówili, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czyż Pismo nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem? I powstało w tłumie rozdwojenie z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie odważył się podnieść na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do kapłanów i faryzeuszów, a ci rzekli do nich: czemuście go nie pojmali? Strażnicy odpowiedzieli: nigdy jeszcze nikt nie przemawiał tak, jak ten człowiek przemawia. Odpowiedzieli im faryzeusze: czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszów uwierzył w niego, a ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty? Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasz, nasze potępia człowieka, zanim go wpierw przesłucha i zbada, co czyni? Odpowiedzieli mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj, zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się każdy do swego domu. Siódmy rozdział Ewangelii Jana pokazuje, jak faryzeusze manipulują strażnikami. Strażnicy mieli ująć Jezusa, a przychodzą i mówią, że nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Faryzeusze zaś ich pytają, czy i wy daliście się zwieść? Zastanówcie się, którzy, który z ważnych ludzi w niego uwierzył. Popatrzcie, czy któryś z kapłanów przyjął wiarę w Chrystusa, a ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Okropna manipulacja, polegająca na zadawaniu pytania, czy któraś z ważnych osób tak zrobiła. Jeśli nie, to ty też bądź mądry, kieruj się głosem tych ważnych, tych znanych i broń Boże, nie idź za głosem własnego serca. Broń Boże, nie daj sobie prawa do myślenia. Tylko popatrz, czy ważni, czy znaczący ludzie, czy ci wychwalani z pierwszych stron gazet to zrobili. Jeśli oni tego nie zrobili, to ty też takiego kroku nie rób. Strzeżmy się przed takimi głosami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.